Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na spotkanie, które z pewnością zapewni nam wspólnie mnóstwo emocji. To spotkanie zapowiada się ciekawie.
Dwie równe drużyny, bez faworyta.
Rozpoczęli. Zaczęli gracze Toronto. Miejmy nadzieję, że będzie to interesujący mecz. Mają szansę na kontratak. Ładna akcja. Czy to wykorzysta? Ależ mieli teraz szansę.
Zabrakło chyba trochę wyrachowania.
Kiepskie zagranie i rywale wznowią z autu. Zawodnik leży na murawie, chyba ma problem z kolanem. Kontuzja jest zbyt poważna. Toronto musi dokonać zmiany. Ach, szkoda, stracili taką okazję. Aj, teraz strata. Kovermans. Wspaniale przechwycił. Juan Pablo Rodriguez. Cardenas. Dostrzegł partnera. Broni! Piłka wychodzi w pole, ależ zły na sędziego. Nie ma jednak racji, był spalony. No, żałuje, bo miał sytuację na strzelenie bramki. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Juan Pablo Rodriguez. Ależ akcja! Czy to wykorzysta? I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego. Głową w kierunku bramki. Przestrzelił! Nad poprzeczką.
Słabiutkie wykończenie tego dobrego rzutu rożnego.
Koevermans. No, błąd, strata. Rzeczywiście dobre podanie. Piłka odbita od jednego z piłkarzy wypadła z boiska. To może być sytuacja bramkowa, jeśli dokładnie wrzucą w pole karne rywala. Czy to wykorzysta? Piękny gol! No, trzeba przyznać, że znakomicie przymierzył dolny róg bramki.
Ta bramka padła po pięknej, indywidualnej akcji.
Torsten Frings. Niebezpieczeństwo zażegnane, znakomity przechwyt. Czyste zagranie, przejmuje piłkę. De Guzman. No i Frings. Bezpańska piłka, uwaga! Cała seria podań, aż przyjemnie patrzeć. Podanie. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Frings. Koevermans. De Guzman. Celnie, dobrze. Ale znakomicie! Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Pierwsze 45 minut za nami. Rezultat 1-0. Czas ucieka nieubłaganie. Druga połowa. Słuszna decyzja trenera. Wprowadza jednego nowego gracza. Może on poderwie zespół do walki. Juan Pablo Rodriguez. Seria pięknych podań.
Ładne podanie. Kontynuują atak, ależ walczą o piłkę. Będzie strzelał? Mamy bramkę, proszę państwa! Rozkręcił nam się na dobre. Druga bramka w jego wykonaniu.
Goal scorer for Santos 51st minute,
Torsten Frings teraz. De Guzman.
Daniel Laguna.
Torsten Frings. Pięknie podał. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Ładne dogranie. Oddaje strzał. Dobra gra obronna. Świetne podanie. Odegrał ponownie. No, zastąpił bramkarza. Czy to wykorzysta? Piłkę przejmują rywale. A teraz Frings. No, udało się przejąć. Kovermans. Cardenas. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Udane podanie. Jest okazja, ależ piękna bramka. Powtórka najlepiej przekonuje, że są dziś nie do powstrzymania. Znakomita gra.
Rzeczywiście grają fantastycznie i to jest pewne zwycięstwo w dzisiejszym meczu. Ograł ich wszystkich jak dzieci, a później nie dał najmniejszych szans bramkarzowi.
Jest miejsce, żeby dośrodkować. Dośrodkowanie, no po stracie znowu są w pośpiłka, trafia w gracza z pola.
Sędzia pokazuje, że rozpoczną od rzutu z autu. W obu drużynach pojawią się za chwilę na boisku nowe twarze. Wydaje się, że teraz pójdą do przodu. Nie powinni z tym zwlekać, bo czas ucieka, a straty trzeba odrabiać.
To na pewno jest prawda. Zobaczymy, jakie przyniesie rezultaty.
Dobrze, do przodu. Owszem, wybili, ale tylko na moment odetchnęli. Znowu rywale atakują. No i Frings. De Guzman. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. No teraz mają szansę. Ależ wspaniała bramka. Walczą do końca i jak widzimy zmniejszyli nieco rozmiary porażki.
Za to na pewno brawa, chociaż wcześniej nie starali się tak bardzo jak teraz.
Końcowy gwizdek i 3-1.
Ladies and gentlemen, I'm sure you agree it's been a cracking game of football. Now let's all enjoy it safely.